To zadanie maturalne umiałby wykonać każdy ósmoklasista. Posłuchajcie. Miary kątów wewnętrznych pewnego trójkąta pozostają w stosunku 3 do 4 do 5. Czyli tutaj mamy jakieś 3x, tutaj mamy jakieś 4x, a tutaj jakieś 5x. Najmniejszy kąt wewnętrzny tego trójkąta ma miary. Suma miar kątów w trójkącie to 180 stopni, prawda? Czyli 180 mamy 3x plus 4x plus 5x. Czyli 180 równa się 12x. Dzielimy teraz 180 na 12, czyli taki 1x to 15, a tu mamy 3x, czyli 3 razy 15, czyli ten najmniejszy kąt to będzie 45 stopni. Prawda, że łatwe? A słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie na priv, pomogę Wam wybrać na przykład mój kurs, jeżeli nie wiecie, który wybrać. Może zaobserwujcie mnie, napiszcie coś miłego, to jest dla mnie ogromna motywacja do dodawania tutaj dla Was więcej.